Tak to działa.
Jak wiele jeden podpis może zmienić.
Tak, to jest podpis zgody. No, no ja też świadomie działałam. To nie jest tak, że mnie ktoś zmusił, czy że ja byłam na jakichś narkotykach. Nie, ale człowiek wtedy nie działał racjonalnie. To jest działanie pod wpływem właśnie tej chęci, pod wpływem fascynacji ideą stania się kimś innym, kimś tym, kim się akurat chciałoby być w danym momencie. I kiedy ta chęć opada, bo to opada, nawet ludzie tatuaży żałują, prawda? Ale tu mamy sytuację, gdzie człowiek sobie zdaje sprawę, że po prostu stał się atrapą, musi udawać kogoś, kim nie jest i towarzyszy mu to uczucie, że no niby, niby jest fajnie na początku, prawda, niby jest spoko, nawet, nawet po tych wielu latach może się wydawać, no jakoś sobie radzę, żyję, mam nowych znajomych, a coś nie gra. To jest, to jest sztuczne. Ja się muszę cały czas pilnować. Ja muszę w ogóle, no jeżeli nie chcę na przykład mówić o swojej historii, muszę się pilnować, bo to, bo to jest wszystko nieprawda, to jest wszystko stworzone przeze mnie od zera, a cała moja historia musi być przekreślona. I wtedy no, no coś nie gra, prawda? No ale zaszło się już tak daleko i teraz no co dalej, prawda? Zaszło się daleko. Niektórzy ludzie wychodzą za mąż po tranzycji albo żenią się, no ale nie są do końca szczęśliwi i ciężko jest się wycofać wtedy, bo to jest tak, no niestety, czym bardziej otoczenie afirmuje, tym trudniej jest się, jest się przyznać. Ja znam historię, gdzie ludzie już zaczynają wątpić w tą tranzycję, uważają, że sobie niepotrzebnie zaczęli ingerować w swoje ciała. Nawet, nawet, nawet ci, co nie zaczęli, tylko na przykład poszli w tranzycję społeczną, nowe zaimki i tak dalej.
To jest kosmos w ogóle.
I jest im głupio się po prostu wrócić, bo mówią, że ludzie uznają ich za wariatów, że się nie mogą zdecydować. No ale zaraz oni wracają do prawdy, nie? Przecież można, yy, można się wycofać, można zmienić zdanie, można przyznać się do błędu, nie?